XITNext to konto założone w 2014 roku. Zasłynął on ze swojego awatara Fina z Pory na przygodę. Jednak nie był to zwyczajny awatar. Na awatarze można było zauważyć zdjęcie. Tak samo robił Aethus. Oczywiście to nie jest Aethus, a zupełnie inna osoba. Przez pewien czas był na Kogamie oraz zakładał nowe konta z powodu banów na KoGaMa przez administratorów. Na YouTube można odnaleźć jego kanał o nazwie XITNext. Przedstawia tam różne haki z Cheat Engine oraz nie tylko. Więc jeżeli szukacie jakichś fajnych kodów do Cheat Engine, możecie wejść na jego kanał, którego link jest w opisie. 9 miesięcy temu, lub nawet już 10 miesięcy temu, słuch po nim zaginął po jednym z banów. Prawdopodobnie przestał hakować na Kogamie i przeniósł się na inną grę. Gracze zapomnieli o jego koncie i tylko 14 znajomych, których miał, nadal pisało na jego profilu. Nadal miał taki sam awatar, jednak jego konto XITNext 6 zostało odblokowane lub po prostu przywrócone, bo nie jestem pewien, czy ono było zablokowane. Na pewno było zablokowane, ale profil jest już od roku 2014. Jednak w ostatnich dniach prawdopodobnie, kiedy weszliśmy na jego profil, mogliśmy zobaczyć pewien napis na jego awatarze. Jeżeli tego nadal nie widzicie, chociaż jest to niemożliwe, to możecie zauważyć, że pisze tutaj I am back, co po polsku oznacza ja powróciłem. Nie wiemy jednak, kiedy to napisał, bo mógł to napisać dawno temu i mogliśmy tego nie zauważyć. Całą sytuację jego awatara postanowiłem sprawdzić na stronie webarchive.com, która przedstawia na przykład historię danej strony internetowej. Dlatego wpisałem link do jego profilu oraz obserwowałem, jak się zmieniał od roku 2014. Niestety ostatnie zdjęcia zostały wykonane w maju 2016 roku, kiedy miał jeszcze awatar Fina. Więc nie jesteśmy pewni, czy on na pewno powrócił, jednak sądząc po jego awatarze, możliwe jest, żeby powrócił. Z tyłu umieszczone jest także zdjęcie i prawdopodobnie ktoś kojarzy, kogo to jest, ale jeżeli wy wiecie, to możecie napisać w komentarzu. Jedyna rzecz, jaką mam w markecie, to awatar o nazwie Jest to zbagowany, jeżeli mogę tak powiedzieć, bo to nie jest zbagowany, ale dziwnie jak zbagowany wyglądający robot.
I właśnie XITNext ma go w Marketplace jako jedyny. Mam nadzieję, że XITNext powróci. Zastanowicie się pewnie dlaczego. Od zawsze uwielbiałam obserwować hakerów, którzy robili niesamowite, a czasami dziwne rzeczy. Mówię tutaj o takich niezwykłych hakach, jak zalewanie gry, dodawanie spawna, tak jak Ostrego, to było w 2015 roku, oraz XitNexta, który robił niesamowite rzeczy, między innymi udostępniając ludziom kody do różnych, naprawdę dobrych haków. Jeżeli nie macie jakichś informacji o XitNexcie, możecie napisać w komentarzu. Ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!